Czas na gościa specjalnego dzisiejszego wydania Kuriera Chodzieskiego. Zgodnie z obietnicą naszym gościem dzisiaj jest burmistrz Chodzieży Jacek Gursz. Panie burmistrzu, wracamy do, myślę, bardzo ważnego tematu, bo w dzisiejszym wydaniu naszego programu, taki przynajmniej mamy zamysł, mieszkańcy Chodzieży, ci, którzy swoje dzieci posyłają do szkół podstawowych czy też ponadgimnazjalnych, poznają odpowiedź na pytanie, jak w mieście będzie przebiegała zapowiadana reforma oświaty.
Witam serdecznie. Oczywiście myślę, że te zmiany, które mają iść za reformą oświaty, myślę, nie tylko będą dotyczyły mieszkańców, tych, którzy mają dzieci w szkołach, którzy posyłają dzieci do szkół, ale generalnie ta reforma będzie miała wpływ na całe miasto. Przypomnę, że od właściwie 7 lat czyniliśmy ogromne starania, aby naszą chodzieską oświatę wstawić na nowe tory, aby doprowadzić do tego, żeby miasto nie ponosiło tak wielkich kosztów funkcjonowania oświaty, jak to miało miejsce jeszcze kilka lat temu. Nie tylko reforma przedszkoli, nie tylko te działania organizacyjne, które robiliśmy w szkole, ale również wielkie zapóźnienia w stanie technicznym naszych budynków i ogromne kwoty, które przeznaczaliśmy na remonty budynków oświatowych. Dzisiaj stajemy przed wielkim dylematem, przed wielkim znakiem zapytania. Po wprowadzeniu ustawy znowu nocą, po dziwnym podpisie pana prezydenta, który myślę zaskoczył również wszystkich, mamy sytuację taką, że te nasze dotychczasowe starania stawiamy pod znakiem zapytania i tak naprawdę musimy wybrać drogę, która zminimalizuje wszystkie koszty, ale nie tylko finansowe, bo one myślę w tym momencie chyba będą najmniej istotne, ale przede wszystkim społeczne, te, które będą dotyczyły człowieka. Człowieka w sensie nauczyciela, człowieka w sensie ucznia, ale również też człowieka w sensie każdej osoby, która jest związana z chodzieską oświatą.
Panie burmistrzu, jeżeli mielibyśmy się pokusić o taką błyskawiczną, oświatową inwentaryzację, to mamy w Chodzieży szkołę podstawową numer 1, szkołę podstawową numer 3 i miejskie gimnazjum. To placówki oświatowe, które podlegają burmistrzowi miasta. Tak jest w tym przypadku. Jakie szkoły zostaną, które zostaną zmienione, bo wiemy, że w myśl zapisów tej właśnie oświatowej reformy nie będzie już funkcjonowało gimnazjum. To ogromny chodzieski budynek. Tak jest w przypadku naszego miasta. Co w takim razie znajdzie się we wnętrzach tej właśnie szkoły po reformie?
Staraliśmy się znaleźć rozwiązanie, które pozwoliłoby pogodzić kilka jakby rzeczy. Przede wszystkim to, o czym powiedziałem przed chwileczką, czyli kwestie dotyczące ucznia, rodzica, nauczyciela, czyli jednym słowem człowieka, ale z drugiej strony pogodzić to, czym dysponujemy, czyli również i pogodzić i wykorzystać najlepiej, jak to jest możliwe, naszą aktualną bazę.
Wygaszanie gimnazjów jest procesem bezsprzecznym. Została wprowadzona ustawa. Przypomnę tylko, ustawa została wprowadzona bez żadnych konsultacji faktycznych, bez porozumienia z samorządowcami, z pominięciem wszelkich standardów tworzenia prawa, które obowiązywały do tej pory w Polsce. Nie chcę tego tematu rozwijać i nie chcę tutaj za bardzo politykować, bo myślę, że dzisiaj musimy bardziej skupić się na tym, co mamy robić w Chodzieży i w innych miastach w Polsce, jak po prostu bez, czy jak najmniej problemowo wprowadzić złą ustawę w życie. Stąd też decyzja, aby rozważyć kilka wariantów funkcjonowania nowej oświaty, stworzenia nowego systemu. Tak jak powiedziałem, ustawa narzuca wygaszanie gimnazjów i naszym pomysłem jest włączenie struktur szkoły gimnazjalnej do szkoły podstawowej numer 1, czyli pozostawienie w funkcjonowaniu dwóch szkół podstawowych, pierwszej szkoły podstawowej numer 3, gdzie będą funkcjonowały klasy od 1 do 8 i szkoły podstawowej numer 1, która będzie funkcjonowała w dwóch budynkach, również w oparciu o klasy 1-8. Przy takim rozbiciu, że ten pierwszy proces nauczania będzie odbywał się w budynku na ulicy Staszica, kolejny na ulicy Paderewskiego.
Czy uda się zachować taki podział jak do tej pory, panie burmistrzu, czyli uczniowie od klasy 1 do 6 będą uczyli się we wnętrzach Chodzieskiej Szkoły Podstawowej nr 1, tak jak jest to do tej pory, i dopiero uczniowie klas 7 i 8 będą pobierali naukę, tak by się chciało powiedzieć, we wnętrzach dotychczasowego miejskiego gimnazjum?
Tak jak powiedziałem, bierzemy pod uwagę wiele aspektów funkcjonowania szkoły, przede wszystkim ten związany z demografią. Konieczna będzie zmiana regionów, do których przypisane są poszczególne szkoły. Tak, te rejonizacja nastąpią tutaj zmiany. Ustawa jest prowadzona tak chaotycznie i tak mało mamy czasu i tak mało mamy danych, że dzisiaj nie jestem w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania. Dla mnie dzisiaj istotne jest to, aby radni, z którymi już jesteśmy po wstępnych rozmowach, zaaprobowali ten system zaproponowany i wypracowany przez ostatnie tygodnie czy miesiące tutaj w Urzędzie Miejskim, ale również z drugiej strony musimy wziąć pod uwagę jednej strony demografię, ale z drugiej strony to, czym dysponujemy. Stąd też dzisiaj na pewno mogę powiedzieć jedną rzecz, że klasy 1-6 prawdopodobnie zostaną zachowane w szkole na Paderewskiego, a 7-8 trafią do gimnazjum, bo musimy pamiętać, że przez najbliższe 2 lata w gimnazjum będziemy jeszcze realizowali program dla klasy drugiej i trzeciej wygaszanego gimnazjum.
Panie burmistrzu, jeżeli moglibyśmy się pokusić o kilka słów podsumowania, to uczniowie, którzy w roku szkolnym 2016-2017 są uczniami szóstej klasy szkoły podstawowej, to oni już od nowego roku szkolnego, czyli od września 2017 roku, nie będą uczniami gimnazjum, tylko uczniami siódmej klasy szkoły podstawowej.
Dokładnie. To będzie siódma i w przyszłym roku ósma klasa szkoły podstawowej. Do gimnazjum nie ma naboru. Gimnazja są wygaszane.
Szanowni Państwo, bardzo ważnym aspektem przy tej całej reformie jest oczywiście uczeń, jest rodzic, ale również nauczyciel. Przecież
Tak, bo nauczyciele obawiają się o swoje miejsca pracy. Co z nimi w takim razie?
myślę, że to, co dzisiaj powiem, w dużej mierze uspokoi. Z jednej strony staramy się zrobić tak, żeby uczeń, który trafi, który przez lata myślał o tym, że po zakończeniu edukacji w szkole podstawowej numer 1, w szkole podstawowej w ogóle, trafi do budynku gimnazjum, że to również nastąpi, że nie nastąpi takie traumatyczne przeżycie, przynajmniej dla części uczniów, że on nagle, ten jego świat, który on sobie budował, że pójdzie do gimnazjum, że to zostanie zaburzone. Więc chociażby chcemy wykorzystać bazę również tą, którą dysponujemy w gimnazjum i ten nowy program, nową podstawę programową klas 7 i 8 realizować w budynku, który jest teoretycznie do tego przystosowany. Mamy pracownie chemiczne, fizyczne, mamy pracownie językowe, mamy stoły przystosowane dla starszych dzieci, ale również mamy toalety i wszystko inne, co jest potrzebne. Badając nasze możliwości również lokalowe, braliśmy pod uwagę również wykorzystanie tego potencjału i ograniczania kosztów wprowadzanych zmian. Chodzi też o to, po prostu, żeby jak najmniej pieniędzy wydatkować, bo ja tutaj nie wierzę, że samorządy otrzymają zwrot tych kosztów i po prostu, żeby ograniczyć nasze środki.
Panie burmistrzu, jeśli mogę zapytać jedno, bo tak, jeszcze jedną rzecz, bo takie pytanie pewnie nasuwa się rodzicom tych najmłodszych, bo na nich nam zależy w tej reformie pewnie najbardziej. Chodzieska Szkoła Podstawowa nr 3 to szkoła kameralna, szkoła zdecydowanie mniejsza, jeżeli porównywalibyśmy kubaturę samego budynku do szkoły podstawowej nr 1. Zwiększenie szkoły podstawowej o te dwa roczniki, czyli klasę siódmą i ósmą, sprawi, że pewnie ta szkoła będzie musiała funkcjonować w dwuzmianowym systemie. Czy będzie po prostu uczniów mniej?
Ona dzisiaj funkcjonuje w dwuzmianowym systemie i właśnie reforma ma też zapewnić, wprowadzana przez nas reforma, ma zapewnić również fakt, aby dzieci nie ukończyły lekcji, nie wiem, o 17, 18. Tego nie chcemy zmienić, czyli godzina 15 to ma mniej więcej być tą godziną graniczną. Ale wróćmy, panie redaktorze, szanowni państwo, do nauczycieli. Ten system zaproponowany przez nas również gwarantuje wielkie prawdopodobieństwo, że nie będzie u nas zwolnień nauczycieli. To jest bardzo istotne i chcemy wykorzystać potencjał nauczycieli właśnie w oparciu o tą bazę, którą w tej chwili stworzymy. O uzupełnienie etatów w każdej ze szkół. Wiązać się to będzie oczywiście z przenoszeniem się nauczycieli, ale nie dzieci, z jednej szkoły do drugiej. Ale co najważniejsze, dajemy gwarancję prawie że pełnego zatrudnienia dla wszystkich, którzy dzisiaj pracują w chodzieskiej oświacie.
Myślę, że tą informacją, naszą dzisiejszą rozmową, rozmową w Kurierze Chodzieskim, uspokoiliśmy, tak jak mówił Pan to na samym początku, panie burmistrzu, rodziców najmłodszych, podopiecznych chodzieskich szkół.
I pewnie pedagogów i nauczycieli, bo to dla nich niesłychanie ważna informacja. Czy to, o czym mówimy, panie burmistrzu, w kilku zdaniach już zupełnie na koniec, to wiążące ustalenia?
Raczej tak. Jesteśmy po dyskusjach z radnymi, a to oni będą podejmowali ostateczną decyzję na sesji Rady Miejskiej i myślę, że dzisiejsze nasze spotkanie nie pozwala ze względu na krótki czas na udzielenie wszelkich wyjaśnień, wszystkich informacji. Stąd też ja już dzisiaj informuję również Państwa, Pana redaktora, że będę prowadził różnego rodzaju spotkania i konsultacje, nie takie pozorne jak prowadzili wprowadzający ustawę, ale faktycznie jestem już umówiony z nauczycielami, jestem już umówiony też ze związkami zawodowymi. Już proponuję spotkania w szerszym gronie takim, aby udzielać odpowiedzi na każde z pytań, które może się pojawić. Ja wiem jedno, tak? Nie możemy stworzyć systemu doskonałego, ale musimy pamiętać z jednej strony, że mamy demografię, czyli dzieci w stosunku do tego, jeżeli porównujemy, bo też sygnały pojawiały się, żeby stworzyć 3 szkoły, ale te sygnały opierają się o dane, które mieliśmy sprzed 15-20 lat, kiedy mieliśmy jedynkę, dwójkę i trójkę i około 2,5 tysiąca dzieci w szkołach. Dzisiaj tych dzieci mamy około 1200, więc z jednej strony musimy patrzeć na demografię, z drugiej strony na pełne wykorzystanie bazy, którą mamy, ale przede wszystkim na człowieka, na ucznia, na rodzica, na nauczyciela, ale również na tych wszystkich, którzy będą tworzyli tą oświatę chodzieską. I tu trzeba podjąć takie kroki, które przede wszystkim wykorzystają z jednej strony ten potencjał, a z drugiej strony zabezpieczą spokój, komfort i gwarancję dobrej nauki, a z drugiej strony dobrej pracy dla nauczycieli.
Myślę, panie burmistrzu, że tą rozmową to podkreślmy raz jeszcze uspokoiliśmy mieszkańców ziemi chodzieskiej. Ja tylko przypomnę, że naszym gościem dzisiaj był burmistrz Chodzieży, pan Jacek Gursz. Za to spotkanie gorąco dziękuję i pewnie do tematów związanych z funkcjonowaniem chodzieskiej oświaty, tak jak w tym przypadku, będziemy regularnie wracali. Gorąco dziękuję za możliwość tego spotkania.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia, do usłyszenia.